A pan tęczowy?
Wojciech Cejrowski był naszym gościem.
Że pan nie jest po mojej stronie w tym sporze?
Nie, mi się tęcza kojarzy z deszczem. Po prostu. No, w tej sprawie się...
Ale ta konkretna?
Ta konkretna mi się kojarzy z deszczem.
I pan chłop, który konno jeździ, ma pan obrzydzenia, jak dwóch facetów za rączkę idzie?
A. Ale ja mówię, Conchita Wurst nie podoba mi się, no.
Ale dwóch facetów, pan nie ma, normalny mężczyzna, to proszę pana...
Ale co ma tęcza z dwoma... Ale co ma tęcza z dwoma facetami?
Wygląda, a przecież rozeszliście się.
Nie reagowali różnie. Pełne unisono. Nawet pani dyrektor, która była z PZPR-u, reagowała w zgodzie z takim naturalnym poczuciem sprawiedliwości, które działa w każdym człowieku i w tych sędziach, którzy dzisiaj umarzają, też działa poczucie sprawiedliwości. Oni służą dawnemu systemowi, to są te same gęby. Jak ja miałem proces za krytykowanie Aleksandra Kwaśniewskiego, że się upijał na grobach w Charkowie w czasie sprawowania urzędu, to sędzią w mojej sprawie była pani, która skazywała robotników w Gdańsku w stanie wojennym za solidarność. I w wolnej Polsce ta pani jest dalej sędzią. Powinno się ich wszystkich wypieprzyć do kanału. Tych wszystkich sędziów.
No tak,
Jednym ruchem ręki, jak pionki z szachownicy, wszystkich won. Nawet jak któryś był niewinny, wszystkich won, bo to jest stary system.
ale 2 lata temu,
Nie mogą starego systemu reprezentować w nowym państwie sędziowie. Wszystkich won.
ale w 2007 roku Sąd Najwyższy orzekł, że właśnie sędziowie i prokuratorzy nie zostaną pociągnięci do odpowiedzialności, ponieważ działali w zgodzie z, i tutaj to uzasadnienie jest tak pokrętne.
Niech nie będą pociągnięci do odpowiedzialności, ale wszyscy won. Służyli tamtemu systemowi, umieli się w nim odnaleźć, wszyscy won. Ten jeden czy drugi niewinny nie będzie miał pretensji, bo odejdzie w tłumie innych brzydkich i nie będzie miał do Polski pretensji. Chętnie się zgodzi. Ja byłem ostatni sprawiedliwy, ale chętnie odejdę po to, żeby odeszli wszyscy pozostali. Wszystkich won. I wszystkich policjantów starego systemu, dawnych milicjantów, wszystkich won. I wszystkich urzędników starego systemu, wszystkich won, nie mamy do nich zaufania. Służyli Moskwie, teraz będą służyli Brukseli, nie wiem komu. Albo staremu systemowi, który siedzi gdzieś pod powierzchnią i broni jeden drugiego. I Kiszczak obiecywał. Nic wam nie będzie.
Trudno nie odmówić ci racji, skoro mamy takie orzeczenie sądu apelacyjnego po tylu latach procesu.
Mężczyzna, który skłamał, Donald Tusk, obiecując trzykrotnie, pierwszy punkt ich programu, że poobniża podatki. Staje przed narodem, mówi, kłamałem w przeddzień wyborów prezydenckich, mówiąc, że jesteśmy zieloną wyspą. Dzisiaj wam mówię prawdę, że kłamałem i że mamy czarną dziurę. I że wychodzę z tego interesu, bo to ja zrobiłem tę czarną dziurę. I ja wam kłamałem. I podaję się do dymisji. To są męskie zachowania. I wtedy ma się szansę zostać mężem stanu. A to są chłoptasie i tchórze.
Kominy. Zawsze jak widzę kominy, to mnie wkurza, że Polska daje sobie narzucać limity emisji CO2 i emisji siarki. Węgiel, polski węgiel zawiera siarkę. I ktoś ustalił, że zawiera jej za dużo. Jak się spala polski węgiel w polskiej elektrowni albo w ciepłowni, to jest niedobra emisja, ma być limit. Z jakiej racji my się godzimy na to, żeby nas karać za nasze zasoby? Wkurza mnie ochrona środowiska. No proszę zobaczyć, jak ona jest realizowana. Ziemia, taka zielona torba ładna i tu napisane: dla państwa wygody i w trosce o środowisko naturalne została stworzona torba wielokrotnego użytku. Dla jakiej mojej wygody? No nie oszukujmy się, powiedzmy, że dla ochrony środowiska, ale dla mojej wygody to za każdym razem jest nowa torba, którą ja potem wyrzucam bezmyślnie. To jest moja wygoda. A to, no to jest taki pomysł w niejednym sklepie obecny, że dają ci taką torbę w nieskończoność, za pierwszą musisz zapłacić i potem z taką ciudrachą chodzisz, jak już ta ciudracha obrzydliwa nie pasuje ci do ubrania, idziesz na eleganckie przyjęcie, taką ciudrachę przyniesiesz, jak już jest wystarczająco ściudrachana, to ci dadzą nową torbę z łaski. <laughs> To ja te wywalam i każę sobie sprzedać za 5 złotych następną, no. Kolejny sklep, Ikea, dawali dobre torby, nie? Teraz nie ma. Musisz kupić nędzę jakąś papierową, taką szarą, której mi się ucho urwało od razu, jak do niej napakowałem cegieł. I tu napisali, posadzimy 1 000 000 drzew. Przeznaczymy na to pieniądze do tej pory wydawane na jednorazowe torby. Czyli ja muszę zapłacić za tą badziewską torbę po to, żeby oni posadzili 1 000 000 drzew. I oni będą dumni, że posadzili 1 000 000 drzew za moje pieniądze, tak? A jednocześnie w tych samych sklepach kupuję sprzęt AGD i do każdego sprzętu dostaję dwie książki, takie dwie Biblie. Uwaga, jedna to jest instrukcja obsługi w 17 językach. Tutaj mamy jakieś alfabety hebrajski, arabski, ruski, żebym się chyba zapoznał, jak wyglądają, ale mógłbym taniej przez internet sobie obejrzeć alfabety, tak? A do tego jeszcze gwarancja w 77 językach spisana, przy czym mnie by wystarczyła po polsku. Drugi raz, no dobra, mogę sobie po angielsku przeczytać, ale na cholerę jeszcze mi jest po fińsku. I można by jedną, jedyną kartkę z tego wyrwać i dać klientowi. A jakby przyszedł następny i chciał po rusku, to wyrywamy drugą kartkę, albo można by wydrukować. Chrońcie środowisko, nie dodając mi takich wielkich książek. Jesteśmy w Polsce, przed polskim urzędem, w tym przypadku Biuro Bezpieczeństwa Narodowego. I kto jest w Polsce najważniejszy? Stoją trzy flagi. Która jest zawsze najważniejsza? Ta, która jest po środku, tak jak w sali tronowej król siedzi po środku, a na lewo i prawo laufry albo żona, córka i tak dalej. I kto jest tutaj w Polsce najważniejszy? No Unia, flaga unijna po środeczku, a Polska z boczku sobie powiewa i NATO też troszkę z boczku.
I co ja tutaj widzę? No Unia Europejska u góry, a Rzeczpospolita Polska pod spodem dopiero. Tak wyglądały paszporty krajów kolonialnych. Tak wyglądały paszporty Brytyjskiej Wspólnoty Narodów. U góry było napisane, że brytyjska, a pod spodem godło kolonii. A w środku? A w środku to już, proszę Państwa, jesteśmy wszyscy kryminalistami. Zdjęcia nam robią jakieś izometryczne, czarno-białe, każą zdjąć okulary, wytrzeszczyć się, łbem nie ruszać, lewy profil, prawy profil, środeczek i jeszcze zbierają odciski palców. Czy my wszyscy jesteśmy kryminalistami, żeby nam zbierać odciski palców? Co to za gadanie, że to jest dla mojego bezpieczeństwa? Ja sobie nie życzę, żeby ktoś moje odciski palców zbierał. W Unii się uchwala, pieczęcią urzędową zatwierdza, że marchewka to jest owoc, też z powodów finansowych, że ostrygi i ślimaki to są ryby, kolejny fałsz dla pieniędzy, że marmolada może być wyłącznie z owoców tropikalnych, a jak babcia zrobi z czegoś innego, to już nie jest marmolada, zakazane. I jeszcze niedawno koźle mięso zostało baraniną, bo też z jakichś powodów finansowych tak jest urzędnikom lepiej. I co dalej? A cóż to za budynek? Taki tęczowy. Urząd skarbowy, czyli skarbuwa. Lepiej, żeby mnie nie widzieli, bo nic miłego nie mam do powiedzenia w tej chwili. Na bazarek przyszedłem. Po żarówki, bo już mi tylko 60 zostały. Setek już nie wolno robić w Polsce, bo Komisja Europejska zakazała od września 2009, a ja lubię 150, a w kuchni mam 200 i kupię sobie. Kto mi zabroni? Kupię sobie. I ja mówię, daj mu Boże zdrowie.
Tak, ale zaczęło się od tego, że w Stanach to jest wolno, a tutaj jestem spętany. No gdzie pan spętany?
W Unii Europejskiej jest mniej wolności obywatelskiej niż w Stanach Zjednoczonych. Tak, tu na przykład nie mogę posiadać broni. W Ameryce idę do sklepu, ja idę do sklepu, kupuję, co mi się podoba. Sprawdza się w kartotece, czy mi nie odebrano konstytucyjnego prawa do posiadania broni. Czyli mam więcej wolności, bo tutaj muszę poprosić władzę łaskawie, żeby mi pozwoliła pistolecik kupić. Władzę, która nie zapewnia mi policjanta na rogu, władzę, która ma niedofinansowane wszystkie służby z graniczną włącznie, armia nasza jest niedofinansowana, ledwo zipie wszystko, policja ledwo zipie, nie mają na benzynę, więc ja powinienem mieć jakąś szansę obronić własną rodzinę i własny majątek.
Ale to...
Władza mi tego nie zapewnia, to ja bym chciał sobie to sam zapewnić. I nie chcę klękać przed władzą i prosić o zezwolenie. Proszę pana, zezwolenie budowlane. Za moje pieniądze chcę postawić garaż. Muszę urzędnika pytać o pozwolenie.
Pełna zgoda, pełna zgoda, tylko że czym innym jest zbyt długi czas oczekiwania na zgodę na budowę garażu, a czym innym to, żeby pan chodził z pistoletem po mieście.
Na mojej ziemi za moje pieniądze chcę garaż postawić. Nie. Odrzucam, proszę pana, koncepcję, że urzędnik mi wydaje pozwolenie na wydawanie pieniędzy na mojej własnej działce. Ja odrzucam tę koncepcję. To, że ja muszę w ogóle kogoś pytać. Moja forsa, moja działka, ja chcę sobie garaż postawić. Nikomu nic do tego, żadnym urzędasom.
Władza powinna być na naszych usługach. Ona powinna do nas przemawiać jak dobry ojciec, a nie bez przerwy zakazywać.
Wie pan, ale ani pan, ani ja nie jesteśmy ekspertami w sprawie rtęci, a to jest tak jak z azbestem. No, gdyby pan teraz powiedział komuś, pan będzie sobie mieszkał w domu, a za 5 lat ja panu powiem, że ten dom to był z azbestu.
A pan mi powie, że te... Panie, te durne, proszę pana, gęby w Parlamencie Europejskim to są eksperty?
To by panu proces wytoczyli.
Ta Komisja Europejska to są jacyś eksperci, to są karierowicze typu Barroso, którzy się załapali do jakiejś władzy, awansowali w strukturach władzy. Oni się świetnie jak śledzie poruszają w tej beczce.
Ale, wie pan, ale to o każdym można powiedzieć, że to jest durna gęba i nie jest żadnym ekspertem. No.
Ale jacy to są eksperci od termometru? Ekspertem od termometru to jest moja mama, która wsadzała ten termometr w tyłek swoim dzieciom. Pielęgniarka w szpitalu, która wsadzała, to jest ekspert, a nie jakiś polityk w Unii Europejskiej.
No, ale jak będzie pan miał podejrzenie...
Ja nie mam żadnej wiedzy. Nie mam żadnej wiedzy.
Czy ten komiks zostanie również wprowadzony do polskich przedszkoli? Czy to jest tak, to jest pewna nieuchronność?
Nie wiem, natomiast <clears throat> wiem, że z głupkami nie ma sensu dyskutować. Przed głupkami trzeba się bronić. Być może to jest tylko głupstwo, co widziałem, natomiast ja się czuję prześladowany i molestowany. Mam wpisane do konstytucji prawa religijne i to jest gwałcenie moich praw religijnych. Takie zachowania, pokazywanie tego gdziekolwiek w publicznej telewizji, wprowadzanie takich rzeczy do szkół jest prześladowaniem mnie i łamaniem konstytucji.
Więc powiem jeszcze raz. Jezus nie zaczynał rozmowy z cudzołożnicą w ten sposób, że mówił do niej ty dziwko.
A kiedy ja powiedziałem dziwko do cudzołożnicy?
Nie, nie powiedział pan dziwko do cudzołożnicy, ale jednak zdarzało się panu, ale moment, ale proszę mi teraz pozwolić dokończyć moje pytanie.
To skąd ta teza?
Jeżeli jest bez sensu, jeżeli chce pan obalić moją tezę, proszę to zrobić później.
No już obaliłem, nigdy nie mówiłem do dziwki, ty dziwko.
Jeżeli, ale mówił pan do homoseksualistów, ale mówił pan o homoseksualistach pedzie.
O homoseksualistach mogłem mówić pedzie, bo jest to słowo niewulgarne, tylko zdrobnienie od pederasta. Proszę zajrzeć do słowników. Jest to nawet słowo określane jako pieszczotliwe.
Ja rozumiem tę chęć jakby bycia pieszczotliwym w stosunku do homoseksualistów, ale...
A ja nie rozumiem, bo nie miałem zamiaru być pieszczotliwym.
A jednak pan był.
Stwierdzam tylko, że nie jest to obelga i pedzio to nie jest w sensie, że pedzio to nie jest w sensie językowym to samo co dziwka.
No to niech się pan zdecyduje.
Dziwka jest słowem obraźliwym i ma stanowić atak.
Wie pan,
Pedzio jest określeniem pejoratywnym. Jeśli matura ma mieć jakikolwiek sens w moim życiu, to powinna być dokumentem, który potem przejrzany przez profesora wyższej uczelni powoduje, że oni na przykład chcą mnie sprawdzić tylko w jednym przedmiocie. I ktoś to tam ogląda, no, ten gość jakiś taki jest podejrzany w kierunku właśnie chemicznym, a jednak na tym kierunku, który wybrał, trochę chemii potrzeba. To musimy go w tym jednym drobnym zakresie przeegzaminować. Albo oglądamy jego maturę. Nie, no okej, jest matura. Był niedobry z zachowania, czyli jest inteligentny, WF go nie interesował, dużo wagarował, fajny facet. Z matematyki same ekscelente i z fizyki same ekscelente, a on chce być fizykiem nuklearnym. To już mnie nie obchodzi, jaki jest z historii z polskiego. Może dukać. Ważne, żeby umiał rakietę zrobić, która wysadzi ruskich.